Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Szósty rozwój produktu i usługi. sześć kropka dwa Testowanie i iteracja produktu. Zagadnienia. sześć kropka dwa kropka jeden Etapy testowania produktu. sześć kropka dwa kropka dwa Metody zbierania feedbacku. sześć kropka dwa kropka trzy Proces iteracji. sześć kropka dwa kropka cztery Narzędzia wspierające testowanie i iterację. sześć kropka dwa kropka pięć Przykłady udanych iteracji. sześć kropka dwa kropka sześć Wskazówki na zakończenie. sześć kropka dwa kropka siedem Podsumowanie. Testowanie i iteracja produktu są kluczowymi procesami w rozwoju startupów, które pomagają w doskonaleniu Minimal Viable Product, M V P, oraz finalnego produktu. Obejmuje to zarówno ocenę, jak produkt działa w rzeczywistych warunkach, jak i dostosowywanie go na podstawie zebranych danych i feedbacku. Poniżej znajdują się szczegółowe informacje dotyczące tych procesów. Przygotowanie testów, określenie celów testowania i metod, które zostaną zastosowane. Kluczowe jest ustalenie, co dokładnie ma być testowane, na przykład funkcjonalności, użyteczność, wydajność oraz jakie metody testowania będą użyte, na przykład testy manualne, automatyczne. Testy użytkowników, testowanie produktu przez rzeczywistych użytkowników. Można to robić na kilka sposobów. Testy alfa, wczesna faza testowania, przeprowadzana wewnętrznie lub z ograniczoną grupą zaufanych użytkowników. Celem jest identyfikacja poważnych błędów i problemów przed szerszym udostępnieniem. Testy beta, testowanie produktu przez szerszą grupę użytkowników, która nie jest częścią zespołu projektowego. Pomaga to zebrać bardziej różnorodne opinie i zauważyć problemy, które mogą umknąć podczas testów alfa. Testowanie A B, technika porównawcza, w której dwie wersje produktu, wersja A i wersja B, są testowane równolegle, aby określić, która wersja lepiej spełnia założone cele. Może dotyczyć różnych elementów, takich jak interfejs użytkownika, funkcjonalności czy ceny. Testowanie wydajności, ocena, jak produkt radzi sobie z różnymi obciążeniami i warunkami. Testowanie może obejmować obciążenie, stres, wydajność i testy skalowalności. Ankiety i formularze, stworzenie ankiet lub formularzy, które użytkownicy mogą wypełnić po użyciu produktu. Narzędzia takie jak SurveyMonkey, Google Forms czy Typeform są popularne do tego celu. Wywiady, przeprowadzenie wywiadów z użytkownikami, aby uzyskać bardziej szczegółowe i jakościowe informacje na temat ich doświadczeń i problemów. Analiza danych, użycie narzędzi analitycznych do monitorowania zachowań użytkowników, takich jak Google Analytics, MiPanel czy Hotjar. Analiza danych pozwala zrozumieć, jak użytkownicy korzystają z produktu i gdzie mogą występować trudności. Funkcje feedbacku w produkcie, implementacja mechanizmów umożliwiających użytkownikom zgłaszanie problemów i sugestii bezpośrednio w produkcie. Może to być formularz zgłoszeniowy, opcja zgłoś problem lub podobne funkcje. Analiza feedbacku, systematyczne przetwarzanie zebranych opinii i danych, aby zidentyfikować najważniejsze problemy i obszary do poprawy. Należy ocenić, które sugestie są najbardziej istotne i możliwe do wdrożenia. Planowanie iteracji, opracowanie planu zmian na podstawie zebranych danych. Należy zdecydować, które funkcjonalności lub elementy produktu powinny zostać poprawione, dodane lub usunięte.
Wdrażanie zmian, wprowadzenie zaplanowanych poprawek i usprawnień do produktu. W tym etapie warto zastosować podejście iteracyjne, w którym zmiany są wprowadzane krok po kroku, a produkt jest testowany po każdej aktualizacji. Cykliczne testowanie i iteracja. Proces testowania i iteracji powinien być powtarzany cyklicznie, aby stale doskonalić produkt na podstawie nowych danych i feedbacku. Ważne jest, aby nie poprzestać na jednym cyklu, lecz regularnie aktualizować produkt. Narzędzia do testowania. Selenium, narzędzie do automatyzacji testów dla aplikacji webowych. JMeter, narzędzie do testowania wydajności aplikacji. BrowserStack, platforma do testowania aplikacji na różnych przeglądarkach i urządzeniach. Narzędzia do analizy danych. Google Analytics, monitorowanie ruchu na stronie i zachowań użytkowników. MiPanel, analiza interakcji użytkowników i ich zaangażowania. Hotjar, narzędzie do mapowania ciepła, nagrywania sesji użytkowników i zbierania feedbacku. Narzędzia do zarządzania projektami. Trello, tablice do zarządzania zadaniami i planowania iteracji. Jira, platforma do zarządzania projektami i śledzenia błędów. Asana, narzędzie do zarządzania projektami i zespołem. Instagram początkowo był prostą aplikacją do udostępniania zdjęć. W miarę rozwoju wprowadzano nowe funkcjonalności, takie jak Stories, I G T V i Reels, które zostały dodane na podstawie analizy zachowań użytkowników i trendów rynkowych. Spotify regularnie aktualizuje swoją aplikację, dodając nowe funkcje, poprawiając wydajność i dostosowując interfejs na podstawie feedbacku od użytkowników i analizy danych. Utrzymuj elastyczność, bądź gotów na szybkie dostosowywanie produktu na podstawie feedbacku i zmieniających się warunków rynkowych. Skup się na użytkownikach, wszelkie zmiany powinny być kierowane na poprawę doświadczeń i zaspokojenie potrzeb użytkowników. Monitoruj skuteczność iteracji, po wprowadzeniu zmian, monitoruj skutki, aby upewnić się, że wprowadzone poprawki rzeczywiście przyniosły zamierzone efekty. Testowanie i iteracja są kluczowe w cyklu życia produktu startupu. Pomagają w identyfikacji problemów, zbieraniu wartościowych danych i ciągłym doskonaleniu produktu. Wykorzystanie odpowiednich narzędzi do testowania, analizy danych i zarządzania projektami pozwala na efektywne przeprowadzanie tych procesów, co przyczynia się do sukcesu końcowego produktu. Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Szósty rozwój produktu i usługi. sześć kropka dwa Testowanie i iteracja produktu.